Całe grono pedagogiczne Internatu Zespołu Szkół w Lubomierzu chciałoby złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim wychowankom z naszego internatu. Z okazji zbliżających się świąt Zmartwychwstania Pańskiego chcielibyśmy Wam życzyć przede wszystkim dużo zdrowia i wszystkiego dobrego.
Uśmiechu na twarzy, dużo dobrych wrażeń.
Świąt spędzonych w kręgu najbliższych oraz spełnienia marzeń.
Byście zawsze byli sobą i nie wstydzili się tego, by w waszych sercach zajaśniała miłość Zmartwychwstałego.
Żeby owa miłość w waszych rodzinach pobudziła każdego do patrzenia na świat z punktu pozytywnego.
Aby święta wielkanocne, pełne symboliki, do których się zalicza pisanki, baranki, króliki,
były dla was czasem, który nie ucieka. Byście zrozumieli ogromną miłość Boga, który swe życie oddał na krzyżu za człowieka.
Niech to jajko, symbol życia, zwane pisanką, kiedy nabiera wzoru, sprawi, że właśnie wasze życie będzie poukładane i pełne koloru.
Niechaj zając, który jest symbolem płodności, sprawi, że będziecie mieli wartościowe cele życiowe, pełne różnorodności.
Także symbolika baranka, co Chrystusa oznacza, nauczy być was wytrwałymi w działaniu i bliźnim wybaczać.
Niech ten, co śmierć zwyciężył, smutek z twarzy waszych zgania, by pełne wiary, nadziei i miłości były święta zmartwychwstania.